Toshiba seria U A pięć D Android to super nowoczesny telewizor o rozdzielczości Ultra H D i ogromnej przekątnej ekranu siedemdziesięciu cali. Dolby Vision H D R oraz True Picture Engine umożliwiają uzyskanie najwyższej jakości obrazu z realistycznymi kolorami, głębokim kontrastem i płynnym odwzorowaniem ruchu. Telewizor ma szereg technologii, które odpowiadają za płynność obrazu, skalowanie wideo do najwyższej jakości czy zwiększających kontrast. Zaawansowany system dźwiękowy Dolby Atmos brzmi świetnie z głośnikami Onkyo, a wbudowany subwoofer zapewnia doskonałą wyrazistość dźwięków o niskich częstotliwościach. System jest dodatkowo wzbogacony o D T S Virtual X i D T S H D, które zapewniają prawdziwą moc i wyrazistość dźwięku przestrzennego. Z systemem Android T V jedenaście masz dostęp do bogatej oferty multimedialnej. Poza klasyczną telewizją możesz korzystać z platform streamingowych takich jak Netflix, Disney plus, H B O Max, Amazon Prime czy Player. Nie trać czasu na wyszukiwanie interesujących Cię treści. Pilot Bluetooth z mikrofonem nadaje się idealnie do korzystania z asystenta głosowego Google i umożliwia szybkie oraz płynne poruszanie się po kanałach telewizyjnych i aplikacjach, a także na sterowanie telewizorem. Wbudowany potrójny tuner D V B T dwa C S zapewnia wygodę użytkowania bez potrzeby posiadania zewnętrznego dekodera. Minimalistyczna konstrukcja i super smukły design sprawiają, że telewizor jest doskonałym dodatkiem w każdym wnętrzu. Ten model połączysz łatwo z dowolnym urządzeniem dzięki trzem dostępnym wejściom oraz bezprzewodowo przez Wi-Fi lub Bluetooth. Toshiba seria U A pięć D Android to nowoczesny telewizor, którego duży ekran, wysoka rozdzielczość obrazu i doskonała jakość dźwięku zapewnią niezapomniane przeżycia audiowizualne. Po więcej informacji wejdź na euro kropka com kropka p l.